Cześć, z tej strony TheBobikson, witam Was w tutorialu do kostki Crazy Pentahedron, planeta Jupiter. Jest to jedna z najprostszych kostek w tej serii. Kostka jest pięciościanem, ma kółeczka takie jak Super Cube czy Crazy Cube. No jak sama nazwa wskazuje, Crazy Pentahedron. Te kółeczka są stacjonarne, one się nie przemieszczają. Zaczynamy od pomieszania kostki. W międzyczasie chciałbym Was prosić, abyście komentowali, dawali łapki w górę. Najlepiej w komentarzach jakbyście mówili, czy komentarze te są dobrze zrobione, czy, czy pomagają Wam, ewentualnie zgłaszali swoje uwagi i zastrzeżenia. Ja z pewnością wezmę pod uwagę takie głosy. Dobra, kostka jest mniej więcej pomieszana. Układanie kostki zaczynamy od ułożenia tej środkowej warstwy, a w zasadzie tych mm, tutaj krawędzi bocznych. Co tu możemy na pierwszy rzut oka zrobić? Łączymy sobie taki slocik i tutaj mamy kolejny pasek, który wystarczy obrócić. Jeżeli są one zamienione miejscami w taki sposób, to wystarczy je przez tylną ścianę obrócić takim algorytmem i są one na właściwym miejscu. W następnej kolejności układamy te kółeczka na górze i na dole. Jest to proste. Wystarczy, żebyśmy mieli tutaj tę dużą, ten duży środek tej krawędzi na kółku, taki sam jak mm, kolor centra, i wykonujemy taki algorytm, aż one się ułożą. L, R, L, R, L, R i mamy ułożone. Następnym etapem, który jest już bardziej wymagający, jest ułożenie prawidłowo tych wszystkich krawędzi. Raz, że na prawidłową ścianę, a dwa, że w odpowiednich kolorach. Pamiętajcie, że kolor tych krawędzi wyznacza nam, czy one przynależą do danej ściany, a nie tych krawędzi środkowych. One później, je później będziemy przerzucać. Zobaczmy, jaką tu mamy sytuację. Tak to wygląda. Zróbmy to w ten sposób. Jest tutaj algorytm, który będzie zamieniał nam tą krawędź z tą krawędzią, tą krawędź z tą krawędzią, a tą krawędź wrzuci tutaj. Dużo łatwiej, jak już później poukładacie trochę kostkę, jest to robić intuicyjnie. Jest to mniej zabawy zdecydowanie. Układanie wygląda, mi przynajmniej przypomina troszkę układanie ostatnich centrów w dużych kostkach, takich cztery na cztery i więcej. No i dobra, wykonajmy ten algorytm. Tu mamy biało-pomarańczowy.
który jest tutaj, to wejdzie tutaj, to wejdzie tu i w następnym powinno nam wejść e, prawidłowo. R, U, R, U, R, U prime i wykonujemy go jeszcze raz. R, U, R, U, R, U prime. W tym momencie ta krawędź weszła tutaj, ta tutaj i zróbmy to jeszcze raz, bo taki był zamysł. R, U, R, U, R, U prime, R, U, R, U, R, U prime. I jak widać, krawędzie nam skoczyły na właściwe miejsca. Czasami jest troszkę więcej kombinowania niż tylko obracanie tego yy, po prostu na jednej ściance. Czasami się one bardziej pomieszają, trzeba je podstawiać, yy, ale w tym też nie ma nic trudnego. Wystarczy sobie po prostu dobrać taki trójcykl, żeby one ostatecznie weszły na właściwe miejsca. Następnym etapem jest poprzemieszczanie tych środkowych krawędzi. One również przemieszczają się algorytmem w trzycyklu. Ta krawędź idzie tu, ta krawędź idzie tu, ta krawędź idzie tutaj. Popatrzmy, co my tu mamy. Tu by była bardzo ciekawa sytuacja, jednakże mamy fioletowe krawędzie na żółtej ścianie, więc nie możemy ich obracać na górze. Ja ten algorytm pokażę na końcu, wymuszę taką sytuację i, i pokażę Wam, jak to rozwiązać. Ten pomarańczowy ma wejść tutaj. Pamiętajcie, krawędzie wyznaczają nam, jak, z jaką ścianą mamy do czynienia. One są już ułożone w tym momencie. Więc pomarańczowy wchodzi tutaj, ten biały wejdzie tutaj, będzie źle, ten biały wejdzie tutaj, będzie źle, ale jedną krawędź wstawimy. Algorytm wygląda następująco. U prime, R, U, R. Należy go wykonać pięciokrotnie. R, U, R, U prime, R, U, R, U prime, R, U, R, U prime, R, U, R. Jak widać, pomarańczowy mamy na właściwym miejscu. Podstawmy następną krawędź. Ten biały ma wejść tutaj, a ten niebieski ma wejść tutaj. I ten biały wejdzie źle w to miejsce, ale to zrobimy w następnym e, trzycyklu. Więc biały tu między te krawędzie, ten niebieski między te narożniki i robimy algorytm U prime, R, U, R, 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 U prime, R, U, R. Biały wszedł, niebieski wszedł. Patrzymy, co mamy dalej.
Niebieski, niebieski z fioletowym kawałkiem tutaj ma wejść, ten pomarańczowy ma wejść tutaj i ten biały tutaj. Więc to już nam rozwiąże te krawędzie środkowe. U prime, R, U, R, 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 U prime, R, U, R. I w ten sposób mamy kostkę rozwiązaną. Spróbuję Wam pokazać jeszcze zamienianie takiej szczęśliwej sytuacji, gdzie wszystkie krawędzie są na właściwym, na właściwej warstwie, ale są w złym miejscu. Ja to muszę wymusić. R. Wróć, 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 wróć. Inaczej to zrobimy. To jest sytuacja taka, gdzie no tutaj na przykład mamy ułożony, ale e, ta krawędź powinna być w tym miejscu, ta krawędź w tym miejscu, a ta w tym miejscu. Ponieważ ja, wymuszając tą sytuację, przekręciłem to algorytmem te krawędzie o jeden zgodnie ze wskazówkami zegara, to z tej pozycji, aby je ułożyć tym algorytmem, należy go wykonać dwukrotnie lub wykonać go od tyłu. Ja dla utrwalenia mm, Wam tego algorytmu wykonam go dwukrotnie i zobaczymy, co się stanie. R, U, R, U prime, R, L, U prime, L, D, R i D do tyłu. Przeskoczyły nam o jeden. Teraz wykonajmy go jeszcze raz. R, U, R, U prime, R, L, U prime, L, D, R i D prime. Musicie zwracać uwagę na to, że o ile ruchy R i L, czy zrobimy do przodu, czy do tyłu, nie ma to znaczenia. W przypadku ruchów U i ruchów D ma to znaczenie, ponieważ kostka ma trzy krawędzie i przekręca się po jednej, więc ona nie przekręca się o sto osiemdziesiąt stopni. W tym tutorialu to by było na tyle. Jak już mówiłem, zachęcam do komentowania, zostawiania łapek w górę i widzimy się w następnym tutorialu. Cześć!